Profanacje, obelgi, aborcyjne kolędowanie. Boże Narodzenie znalazło się w tym roku pod niesamowitym ostrzałem lewicowych rewolucjonistów. Jak powinno na to odpowiedzieć państwo polskie? O tym będę rozmawiał z profesorem Pawłem Skrzydlewskim. Zapraszam. Paweł Chmielewski, PCh24TV, szczęść Boże. Witam szanowni państwo w programie Jaka jest prawda? A dzisiaj moim gościem jest pan profesor Paweł Skrzydlewski, wykładowca Wyższej Państwowej Szkoły Zawodowej w Chełmie. Dzień dobry, szczęść Boże.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie Pana i wszystkich telewidzów.
Boże Narodzenie to, szanowni państwo, w tym roku święto, które chyba sobie na celownik wzięli wszyscy ci lewicowi rewolucjoniści. Profanacje, ohydne obelgi, jakieś aborcyjne kolędowanie, rzeczy po prostu niedopuszczalne w naszej cywilizacji, a jednak to wszystko się dzieje. Chcą nam Boże Narodzenie zohydzić. O tym będę właśnie z panem profesorem dzisiaj rozmawiał. A na początku, jak zwykle, zachęcam do tego, żeby naszą telewizję wspierać. Jak to robić, jest rozpisane pod tym nagraniem. Gorąco zachęcam zarówno do modlitwy, jak i do wsparcia finansowego naszej pracy. Panie profesorze, no właśnie, no Boże Narodzenie w tym roku jest naprawdę pod niesamowitym ostrzałem. Zapowiadane są jakieś akcje, no znowuż zakłócania mszy świętej, tym razem zakłócania pasterek. Wysokie obcasy prezentują strasznie ohydną okładkę. Matka Boża jako taka, która miałaby popierać prawo do mordowania dzieci nienarodzonych. Jak pan profesor to przyjmuje? Jako jakiś naturalny rozwój tego ekstremistycznego, lewicowego ruchu, czy jako jednak jakiś już taki nieoczekiwany jego wybryk?
Szanowny panie redaktorze, zło ma to do siebie, że jeśli nie jest zwalczane, ono rozzuchwala i jakby powoduje rozrost, prawda, różnego rodzaju zjawisk patologicznych. Otóż od pewnego czasu widzimy, że w przestrzeni publicznej są dokonywane jawne akty profanacji mszy świętej, znaków religijnych, takich jak obraz Najświętszej Matki, chociażby Częstochowskiej. Są ataki bojówkarzy lewicowych w czasie mszy świętej, pobici są też księża. No, generalnie nie słyszymy za bardzo o tym, aby wyciągane były konsekwencje tutaj wobec tego typu działań bandyckich. Nie widzimy działań tutaj policji, która aresztowałaby te osoby, które dokonują jawnych profanacji, bluźnierstw, dokonują tutaj posponowania osób duchownych religii. W związku z tym zło się rozzuchwala i ludzie robią sobie z tego typu działań bandyckich, trzeba to powiedzieć wyraźnie, pewnego rodzaju trampolinę dla działań swoich politycznych, no, promocyjnych w szeroko pojętej sieci. No, trzeba po pierwsze zwrócić uwagę na to, że tego typu sprawy, one mają swoje źródła często w działaniach sił nienawistnych państwu polskiemu i samemu narodowi polskiemu. Także bo gdybyśmy chcieli odpowiedzieć na pytanie, no właśnie jak zaszkodzić Polsce najbardziej, no to właśnie w ten sposób, odciągając Polaków od Pana Boga, od ich tradycji, od ich tożsamości, jakby prezentując tutaj w zamian no właśnie bezbożnictwo, laicyzm, kosmopolityzm, jakby negację rodziny, negację normalnego życia wspólnotowego. To jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, no trzeba pamiętać o tym, że tego typu działania, one były już wcześniej, początkiem XX wieku projektowane przez neomarksistów, przez Gramsciego, przez szkołę całą frankfurcką, jako pewnego rodzaju konieczne wydarzenia, bez których nie można wprowadzić jakby rewolucji światowej, nowej, prawdziwej rewolucji światowej, w której zostanie zniesiona własność prywatna, naród, no i przede wszystkim zostanie z przestrzeni publicznej usunięte to największe ze wszystkich rzeczy złych, mianowicie no, przeżycie religijne, religia, bo jak uczył Marks, religia to jest opium dla ludu, które doprowadza do alienacji. W związku z tym no, te ruchy wszystkie atakujące właśnie polski katolicyzm, polską tradycję, one są jakby częścią pewnego światowego procesu, ale są one także, co tu dużo mówiąc, atakiem na naszą suwerenność, na naszą niepodległość, na naszą tożsamość. I tu w tych kategoriach trzeba na to patrzeć. Trzeba patrzeć również z wielkim ubolewaniem, że nie spotyka tych wszystkich złoczyńców surowa kara wymierzona z miłosierdziem i tutaj z, jakby to powiedzieć, z należytym staraniem. Prawda? Trzeba za tych wszystkich ludzi modlić się, jednocześnie prosić o to, żeby to, co im się słusznie należy, a słusznie im się należy kara, i to surowa, tych wszystkich ludzi za te bezbożne, wandaliczne zachowania, skandaliczne zachowania tutaj spotkało.
No tutaj tej kary rzeczywiście niestety nie ma. Przecież od lat mamy tak naprawdę problem z narastającą liczbą profanacji. Najpierw i pewien tak zwany muzyk rozmaite ohydne rzeczy wobec katolickich świętości prezentował. Nic się nigdy za to niestety mu poważnego ze strony państwa polskiego nie stało.
Ale panie profesorze, jak pan ocenia jakby postępy tej rewolucji? Jak pan ocenia stan świadomości Polaków, zwłaszcza w wielkich miastach? Ja w Warszawie obserwuję taki paskudny fenomen jakiegoś swobodnego łączenia w sumieniu, w świadomości wielu ludzi z jednej strony tych proaborcyjnych strajków, a z drugiej właśnie świąt Bożego Narodzenia. W tych samych oknach, w których niedawno widziałem pioruny pozawieszane, czy jakieś inne sztandarowe dla tego ruchu rewolucyjnego emblematy. Teraz choinki, Mikołaje, aniołki i tak dalej. No, jedna z warszawskich kawiarni sprzedaje nawet opłatki z piorunem. Nie wiem, czy to tylko prowokacja, czy jednak komuś się wydaje, że to naprawdę można połączyć. To się da połączyć, jak to ludzie sobie w głowie mieszczą.
Proszę pamiętać o tym, że gdyby człowiek, który żyje na tej ziemi, używał należycie rozumu, to dostrzegałby po pierwsze to, że wszystko, co istnieje, pochodzi od Pana Boga i że Pan Bóg jest jego celem, jest też wielkim dobrem i jest, jakby to powiedzieć, kimś, kto także sprawuje nieustannie rządy nad jego życiem. To, co się dzisiaj dzieje w szeroko pojętej kulturze, o czym Pan tutaj wspomina, świadczy o utracie przez tych ludzi elementarnej zdolności do używania rozumu, do, jakby to powiedzieć, życia podług zasad logiki, czyli zasady tożsamości, niesprzeczności, wyłączonego środka. To wszystko jest jakimś wielkim tutaj szaleństwem. No gdzie jest jakby źródło tego wszystkiego? Mówi się, że diabeł to jest właśnie taka istota, która mówi, że jestem tym, kim nie jestem. Właśnie diabeł jest, jakby to powiedzieć, tą istotą, która neguje swój byt. No i niestety ta sprzeczność, to lubowanie się w sprzecznościach jest charakterystyczne dla tych wszystkich barbarzyńskich ruchów, które właśnie, tak jak to widzimy, zabierają dzieci na demonstracje, które mają na celu promowanie, zabijanie dzieci. Więc kobiety mówią o prawach kobiet, domagając się zabijania dziewczynek przecież w łonie mamy. Prawda? Więc to są jakieś absurdy, które świadczą o jakby strasznym używaniu rozumu. No, pytanie jest, dlaczego tutaj ci ludzie tak straszliwie atakują właśnie naszą tradycję, religię, ostatecznie samego człowieka w okresie świątecznym, w okresie Bożego Narodzenia. Otóż odpowiedź na to pytanie jest, wydaje mi się, następująca. Nasza tradycja polska, właśnie związana z Bożym Narodzeniem, ona nie tylko jest religijna, ona jest także tradycją rodzinną, ona jest także tradycją patriotyczną. Proszę zwrócić uwagę, jak śpiewamy wszelkie nasze kolendy, prawda, to prosimy, żeby Boże Dziecię podniosło swoją rączkę i pobłogosławiło naszą ojczyznę.
I teraz dlaczego jest dzisiaj ten atak zła na Boże Narodzenie, na naszą tradycję? Dlatego, że chce się zabić w człowieku to źródło autentyczne życia ludzkiego, kultury autentycznej, także patriotyzmu, także więzi społecznych i w ogóle fundamentu życia społecznego. Tym źródłem jest, trzeba o tym mówić wyraźnie, pietyzm. Pietyzm, czyli to przeżycie wdzięczności, jakie się ma w stosunku do rodziców, ojczyzny i Pana Boga za dar istnienia. My ciągle jakby w życiu rodzinnym, proszę zwrócić uwagę, nieustannie uświadamiamy sobie, że jesteśmy, ale dzięki czemu jesteśmy? No dzięki temu, że mama i tata jest, przez których przyszło życie. Ale życie do mnie przyszło także przez ojczyznę, ostatecznie przyszło przez Pana Boga. My w czasie Bożego Narodzenia jakby to wszystko razem przeżywamy, na nowo odtwarzamy nasze więzi rodzinne, łamiąc się opłatkiem, dziękując, wybaczając sobie, jakby rozpoznając ten wielki skarb życia naszego, które przyszło do nas i trwa dzięki najbliższym, dzięki ojczyźnie, dzięki Panu Bogu. I teraz te wszystkie działania właśnie aborcjonistów, lewaków, rewolucjonistów, one mają w człowieku zabić to przeżycie pietyzmu, z którego wyrasta patriotyzm, z którego wyrasta cała głębia naszego życia osobowego. W związku z tym przemoc, wulgaryzmy, w związku z tym straszne widoki związane z promocją generalnie zła, żeby zadusić ludzkiego ducha, żeby ten duch nie wydał z siebie słowa dziękuję, żeby ten duch ludzki nie był podległy właśnie w dobrych rzeczach, rodzinie, Panu Bogu i ojczyźnie. O to chodzi, o to, żeby zbuntować i ostatecznie zasadzić w sercu człowieka to zawołanie diabelskie non serviam, nie będę służył ani rodzicom, ani Bogu, ani ojczyźnie. I taki jest zasadniczy sens tego, jakby to powiedzieć, promowania bezbożnictwa w czasie Bożego Narodzenia.
A jaką rolę w tej promocji odgrywa totalna opozycja? Bo te ruchy neomarksistowskie, te, które się oficjalnie do rewolucyjnych haseł odwołują, no to rzecz oczywista, ale opozycja totalna, Platforma Obywatelska, partia nominalnie chadecka, a jednak no w tym roku Rafał Trzaskowski, jej prominentny działacz, w Warszawie wypuszcza, zamawia jakieś kartki bożonarodzeniowe, na których nie ma żadnych odniesień do Bożego Narodzenia, tylko do jakichś zimowych świąt.
Jest za to jakby coś z rodzaju meczetu, prawda, i półksiężyca, także to jest pewnego rodzaju też znak i pewien symbol, który raczej tutaj nie ma wspólnego nic z naszą tradycją polską i z naszą symboliką, prawda, która się w kulturze naszej tego pojawia. No, proszę pamiętać o tym, że To wszystko się dzieje po to, żeby w naszych głowach zamieszać. No, zapytajmy tak naprawdę pana właśnie tutaj Trzaskowskiego, czy przedstawicieli opozycji totalnej, jak oni pojmują religię. Okaże się, że oni religię pojmują czysto marksistowsko, po marksistowsku, jako pewnego rodzaju wytwór kulturowy, który w czasie dziejów się pojawił, który jest oparty tylko i wyłącznie na, jakby to powiedzieć, postulatach ze strony człowieka. Prawda? Dla pana Trzaskowskiego, tak już kiedyś o tym mówił, o tym przy okazji sprawy no, powiązania jego duchowości ze Spinozą, że Bóg jest jakiś taki panteistyczny, prawda? Czy w ogóle jest, no, to już jest jakby inna rzecz, nie wchodźmy tutaj w sumienie człowieka, ale proszę zwrócić uwagę, ci ludzie pojmują religię nie jako związek osobowy człowieka z Bogiem, związek właśnie, w którym jakby człowiek widzi swoje dziecięctwo i oddaje się Bogu, stara się Panu Bogu służyć najlepiej, prosząc Pana Boga o ratowanie. Oni pojmują religię jako pewne wydarzenie kulturowe, ciekawe, ale nie mające jakby związku z Panem Bogiem. W związku z tym oni mogą różnego rodzaju rzeczy robić z religią, bo tak właśnie religię pojmują. Nie ma tam świętości, nie ma tam ostatecznie Pana Boga. Jest jakaś idea Boga. Żadna idea człowieka nie zbawi. Żadna idea człowieka nie uratuje, tylko prawdziwy Bóg, który jest Stwórcą świata i Zbawicielem, może człowiekowi dać życie wieczne. Oni tego nie chcą słyszeć i na wiele różnych sposobów jakby starają się zlaicyzować religię i zdesakralizować religię i pozbawić ją tak naprawdę autentycznego sensu i związku z Panem Bogiem. To jest, jakby to powiedzieć, diabelska też robota.
I ostatnia kwestia, panie profesorze, bo w tym roku święta Bożego Narodzenia są pod ostrzałem nie tylko lewicowców, nie tylko tej neomarksistowskiej propagandy, ale także pod ostrzałem restrykcji koronawirusowych. W Polsce nie jest może jeszcze tak źle jak w wielu innych krajach zachodnich, gdzie po prostu pasterki są de facto zakazane, ludzie w ogóle nie będą mogli pójść do kościoła na święta Bożego Narodzenia. W Polsce też dobrze nie jest, są jednak ograniczenia. Jak to pan, panie profesorze, ocenia też jako pewien przejaw walki, duchowej walki o kształt cywilizacji w Europie, to, że odbiera nam się dzisiaj znowu częściowo w Polsce, a dużo bardziej na Zachodzie, ten religijny wymiar świąt?
No, z całą pewnością można to tak odczytać i jeśli nie ma na przykład działań, które w jakiejś mierze rekompensowałyby człowiekowi tę normalność naszą, tę duchowość, no to trzeba się bać, że te działania mogą odnosić skutek. Proszę pamiętać o tym, że jesteśmy ludźmi, a jako ludzie my jakby dochodzimy do związku z Panem Bogiem właśnie dzięki różnego rodzaju znakom, symbolom, dzięki określonej duchowości, dzięki pewnemu przykładowi. Te wszystkie nasze, jakby to powiedzieć, rzeczy związane z naszą obrzędowością, one ostatecznie otwierają człowieka na Pana Boga. Jeśli rezygnujemy z tych znaków materialnych, tradycyjnych, zewnętrznych, pojawia się pewnego rodzaju próżnia, w którą niestety wchodzi no, pewien bałagan i ostatecznie no, ten ludzki duch obumiera i ostatecznie pojawia się tutaj jakieś wielkie zło. Trzeba ubolewać straszliwie nad tym, że grono też kapłanów jakby tych spraw do końca nie rozumie i nie nawołuje tutaj do właściwej drogi, jaką jest właśnie przyciąganie ludzi do Pana Boga poprzez także udział we mszy świętej. Przecież można to robić na powietrzu, przecież można to robić z zachowaniem zasad tutaj sanitarnych, bo tu nie chodzi o to, żeby lekceważyć zasady, bo ludzie umierają rzeczywiście z powodu koronawirusa, cierpią i to wszystko widzimy, ale to może być pretekst i bardzo często jest to pretekst do wykonywania pewnej roboty na rzecz destrukcji naszej tradycji, naszej obyczajowości, przez którą my jakby uświadamiamy sobie rzeczy najważniejsze.
Życzę, panie profesorze, zarówno panu, jak i wszystkim naszym widzom, żeby mimo tych wszystkich trudności, mimo tych wszystkich coraz ostrzejszych ataków, te święta Bożego Narodzenia jednak w naszym życiu jak zwykle miały ten wymiar przede wszystkim duchowy, głęboko religijny, żeby światło nowonarodzonego Jezusa Chrystusa nasze życie rozświetlało i ten mrok tej neomarksistowskiej zarazy nas zalewającej odpędzało i pozwalało nam prostą drogą kroczyć ku Panu. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za tę rozmowę. Wszystkim widzom dziękuję za uwagę i zachęcam raz jeszcze do tego, żeby naszą telewizję wspierać. Jak to robić, jest rozpisane pod tym nagraniem.
Dziękuję. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.